Szwedzi nie bawili się w konstruowanie trzycylindrowego silnika od podstaw i po prostu obcięli jeden cylinder ze swojej dwulitrowej jednostki. W ten sposób powstał silnik o pojemności 1,5 litra i mocy 156 koni. Tirok ma identyczną pojemność 150 koni, prawilne 4 cylindry i cwaniaczków za kierownicą.
Dobra.
Spróbuj, Łukasz, stanąć równo z nami.
To może być trudne.
O.
Słuchajcie, ale o jednej rzeczy pomyślałem.
Tak?
Ile waży ten wasz złociutki samochód?
Rozszyfrował.
No niewiele w sumie. No nie, jak na taki samochód to niewiele. A twój?
Ja mam 20% dłuższego niż wy razem wzięci i 420 kilo więcej. Więc sobie dociążcie coś tam z tyłu.
Czekaj, ale nas już siedzi dwóch, ty siedzisz jeden, czyli wystarczy, jak dwie osoby jeszcze dojdą?
To zrobimy...
Jeden duży, jeden mały.
Pod warunkiem, że będzie to nasz droniarz oraz nasz dźwiękowiec.
Chłopaki, chodźcie.
No teraz będzie naprawdę sprawiedliwie.
Jesteś pewien, że operator drona powinien wejść do samochodu?
Hej, hop!
Pokazujemy wam przy okazji trochę kuchni automaniaka.
Tak jest.
3, 2, 1, start!
2, 1. Zobacz.
Klimatyzacja wyłącz! O!
No to rób to, rób to, rób to, bądź moim pilotem.
Wyłączona klimatyzacja.
Wołowinko moja, pa chłopaki!
Ty, zobacz, ja się w ogóle nie mogę zebrać.
Dwójka idziesz! Kręć go wyżej! Bo kręcisz go do 4,5.
Kurna, nie mogę wyżej, bo mam... Ale cały czas jadę na kontroli trakcji.
Trójka, już! Chłopaki, szybciej! Tak!
Ożeż ty w mordę kopane! Dwie długości samochodu! Stówka! Jezu! Aż mi pas <laughs> zacisnęło, ale jest sukces!
No dobra, przynajmniej po raz pierwszy w Automaniaku coś wygrał.
Niech ma.